Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania Google Pixel. Pixel to następca Nexusów. Mamy dwie wersje, Pixel oraz Pixel XL. To jest ta mniejsza wersja. Ja ją kupiłem w Anglii za około 600 funtów. To jest wersja 32 GB, czarna. Zresztą jeżeli chodzi o kolorystykę, to mamy to odwzorowane tutaj na pudełko. Tutaj mamy znaczek Google'a, z tej strony również mamy znaczek Google'a. Z drugiej strony jest Google Assistant, mamy również Google Cast i Daydream VR. To są wszystkie informacje, jeżeli chodzi o to pudełko, ono jest takie dwuczęściowe. Na dole mamy jeszcze informację o tym, że jest to faktycznie 5-calowiec, 32 GB i wersja Quite Black, czyli taka trochę czarna. Faktycznie to urządzenie nie jest do końca czarne, zaraz sobie do tego przejdziemy. Pudełko otwieramy sobie w ten sposób, zresztą ono podobnie jak było z Nexusami. Natomiast później podnosimy sobie to wieczko. Tutaj mam również informację o tym, że to jest właśnie wersja Quite Black, 5-calowiec, 32 GB, nic więcej nie mamy. Otwieramy sobie same pudełko, na samym froncie mamy telefon. Telefon możemy sobie wyjąć, zaraz sobie do niego przejdziemy. Warto wspomnieć natomiast o samej specyfikacji. Ekran 5-calowy Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli, AMOLED 440 pikseli na cal, Gorilla Glass 4 z przodu. Urządzenie jest wyposażone w Snapdragona 821, to jest czterordzeniowa jednostka, Adreno 530, 4 GB pamięci RAM. No i tutaj najgorszą stroną chyba tego urządzenia może być bateria 2770 mAh. W przypadku aparatów mamy 12,3 megapiksela ze światłem 2.0, laserowy autofokus, detekcja fazy, podwójna dioda doświetlająca, a z przodu 8 megapikseli ze światłem 2.4. Przechodzimy już do wnętrza pudełka. Mamy ładne tutaj oznaczenie Let's Go, możemy sobie to w ten sposób wyjąć. Wyjmujemy sobie ten element i cóż tu nam się znajduje? Jak to się otwiera? W ten sposób sobie otwieramy ten element, wyhaczamy, otwieramy. Mamy nasz kluczyk, oczywiście nie ma tutaj microSD, więc te 32 GB to jest maksymalna pamięć, jaką tutaj mamy, natomiast powinniśmy mieć nielimitowaną pamięć w chmurze do przechowywania naszych zdjęć. Get started. Oczywiście jest to wersja angielska, więc przejściówka również nie będzie w Polsce. Musimy zastosować sobie adapter. Kilka informacji, gdzie mamy przyciski głośności, gdzie mamy przycisk power, jakie mamy kabelki, mamy dodatkowo dołączoną przejściówkę, pokazane jak to wszystko wygląda, z tyłu skaner odcisków palców, więc jest to wszystko tutaj wyszczególnione. Mamy również pokazane, w jaki sposób to podłączyć, takie dość banalne bym powiedział, i mamy tutaj informację o samej przejściówce, żeby na przykład przegrać sobie dane z naszego poprzedniego telefonu.
Mamy tutaj informację o tym Google Assistant, mamy również muzykę, jest tutaj 3 miesiące, tak, 3 miesiące darmowej muzyki, jeżeli chodzi o Google Music. Mamy Thanks, bardzo ładnie to wszystko zrobione. Możemy się podzielić, My Phone by Google i Keep Safe, to jest gwarancja oczywiście, więc właściwie tyle, jeżeli chodzi o papierologię. I teraz tak, przechodzimy sobie do samej zawartości. To oczywiście mamy kabel USB typu C, a z drugiej strony mamy zwykłe USB do komputera. Tak, bo są tutaj dwa kable tak naprawdę. Ten kabel jest bardzo długi, on jest do wymiany danych, możemy sobie go zostawić podłączonego przy komputerze, to jest, myślę, fajna sprawa. Tu mamy taki element, który sobie wyjmujemy, musimy sobie go włożyć z powrotem. To jest właśnie nasza przejściówka, czyli zwykłe USB do USB typu C. Jeżeli będziemy na przykład chcieli sobie podłączyć do komputera, no pewno innych zastosowań troszkę będzie, USB OTG, żeby podłączyć pendrive'a i tak dalej. I mamy z drugiej strony jeszcze takie otwierane właśnie pudełeczko, czyli po prostu z drugiej strony otwieramy sobie w ten sposób. I to mamy naszą ładowarkę, która jest oczywiście angielska. W Polsce nie będzie sprzedawane to urządzenie, więc raczej no, w Polsce nie dostaniecie takiej ładowarki, natomiast jeżeli kupicie w Niemczech sobie to urządzenie, to będzie normalna wtyczka i bardzo fajny akcent, że kolorystycznie jest zachowana w zależności od tego, jaką wersję kolorystyczną mamy, taki kolor mamy właśnie tutaj na naszym adapterze. Jeżeli chodzi o amperaż, to przy 5 V mamy 3 ampery, przy 9 V 2 ampery na wyjściu. I na samym końcu mamy kabelek USB-C do USB-C i chodzi o to, że on jest po prostu bezpośrednio do naszego adaptera, czyli wpinamy sobie go z jednej strony w tym miejscu, w drugim miejscu wpinamy sobie do telefonu. I tak naprawdę to tyle, nie ma żadnych słuchawek. No, osoby, które liczyły, niestety mogą się zawieść. Przechodzimy już do naszego urządzenia. Wszystko jest oklejone w folii, więc możemy sobie to zdjąć. Gdzieś tu powinien być jakiś, o, jest tutaj element, który sobie odklejamy. Mamy informację o Google Assistant, to jest chyba najważniejsza funkcja, jeżeli chodzi o nowy ekosystem właśnie Google'a i również o ten telefon, to sobie zdejmujemy. I mamy wersję kolorystyczną czarną. Czarna, która no z przodu mocno nawiązuje chociażby do HTC A9. Zresztą to urządzenie zostało zbudowane przez HTC, więc warto o tym też wspomnieć. Z tyłu natomiast mamy jakby dwuczęściową powierzchnię. Jedna to jest taka matowa i to bardziej w szary wpada. U góry natomiast mamy Gorilla Glass 4, które jest, no już widać, że to jest grubsze. Ta część u góry jest grubsza ze szkłem. To szkło wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Skaner odcisków palców również pokryty, myślę, że szkłem. No i aparat 12,3 megapiksela, o którym mówiłem, wszystkie czujniki, podwójna dioda doświetlająca. Tu mamy miejsce, gdzie są paski antenowe i jest ich troszkę tutaj, tutaj, tutaj i na dole. Ładne logo Google'a, więc no, wygląda to całkiem ciekawie. Z prawej strony mamy dwa przyciski, jeden przycisk głośności, drugi przycisk power, oczywiście ze specjalnym takim materiałem na tym przycisku, żeby można go łatwo było rozpoznać. U góry możemy zauważyć aparat 8 megapikseli, Czujnik, głośnik. Tutaj sporo miejsca jednak zmarnowano, niestety, no dużo tego jest. Natomiast na dole możemy zauważyć, że mamy złącze do ładowania USB typu C na środku, mikrofon po lewej, po prawej głośnik. Dość standardowo to wygląda. No, przyjemna bryła, przyjemna. Z lewej strony mam wejście na kartę nano SIM. U góry natomiast mamy złącze na słuchawki 3,5 mm. No dobra, włączmy sobie urządzenie. Ten smartfon no, faktycznie nie jest zbyt duży, warto o tym gdzieś wspomnieć. Zobaczymy sobie, jak wygląda ekran logowania, bo przyznam szczerze, że to no, zapewne będzie jakaś nowość. Podejrzewam, że w trakcie konfiguracji również możemy skonfigurować sobie nasz skaner odcisków palców. Zobaczymy, jak urządzenie jest naładowane. Ładny dźwięk również. No i zobaczmy, co nam się pojawi. Mamy dodatkową jeszcze animację. Ok, wybieramy sobie język. Mam nadzieję, że polski jest mimo wszystko. Jest. Rozpocznij. Ok, włóżmy kartę SIM sobie. Na samym slocie mamy jakieś tutaj 1600 Amphitheater. Jakieś dodatkowe oznaczenia. No i możemy kopiować oczywiście dane z innego urządzenia z Androidem albo z iPhone'a. Natomiast konfigurujemy sobie je na nowo. Łączymy się z siecią bezprzewodową. No i przechodzimy do opcji, gdzie możemy dodać skaner odcisków palców. Robimy sobie wzór standardowy. Przypomnienie, gdzie jest skaner. No i przykładamy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 razy tylko, bardzo, bardzo szybko. Ok. Kopia zapasowa, wyłączenie kopii zapasowej. Wybieramy usługi, na które musimy się zgodzić. Pełna. O, automatyczne usuwanie pamięci do chmury, jeżeli będzie zbyt mało wolnej pamięci. To jest ciekawe. Zwiększy wygodę korzystania z Androida. Ciekawe. Zgadzamy się. Dalej. Zgadzamy się na wszystko. Zobaczmy, czy wszystko jest już gotowe. O, jesteśmy. No dobra, jesteśmy. Z lewej strony Google Now oczywiście. Tutaj mamy menu aplikacji. Tutaj przechodzimy sobie między poszczególnymi aplikacjami. No tych gestów jest sporo z tego, co widziałem. Ja oczywiście spróbuję poznać jak najszybciej urządzenie, zobaczyć, jak ono sobie radzi, mianowicie w najbliższych 24 godzinach i zrobię Wam taki materiał po 24 godzinach, jak to urządzenie się sprawdza, tym bardziej, że mam jutro cały dzień wyjazdowy, to będę w stanie Wam powiedzieć, jak w trasie się to urządzenie również sprawdza. Dajcie znać, co chcielibyście wiedzieć. Oczywiście odpowiem na wszystkie pytania z komentarzy. Natomiast jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, zapraszam Was do subskrypcji kanału, żeby nie ominąć kolejnych materiałów z Google Pixel oraz innymi. Jeżeli podobał Wam się materiał, będzie mi bardzo miło, jeżeli go udostępnicie i zalajkujecie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.